Cześć, witajcie w nowym filmie. Czy wiecie, że w ogrodach zoologicznych nie wolno trzymać niektórych zwierząt? Dzisiaj zamierzam wam pokazać dlaczego i jakie to są zwierzęta. Dlatego weźcie jakieś przekąski i coś do picia, bo to będzie kolejny ciekawy filmik. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. Narwale są znane ze swoich długich kłów, bardzo podobnych do mitycznego jednorożca. Te kły mogą rosnąć przez całe życie, czasami dorastając do 3 metrów długości. Jednak nie wszystkie narwale mają kły, tylko samce i niektóre samice. W średniowieczu, np. w XVI wieku, kły narwali były tak cenne, że często ofiarowano je członkom rodziny królewskiej, takim jak królowa Elżbieta. Co ciekawe, ich skóra jest bogata w witaminę C, która jest ważna dla odporności Inuitów, ludzi, którzy żyją w Arktyce i polują na te zwierzęta. Kilkakrotnie próbowano schwytać i hodować narwale, ale żaden nie był w stanie przeżyć. Niektóre z nich wytrzymywały tylko kilka miesięcy, więc dlatego nie widzimy ich dzisiaj w zoo. Numer 9. Od 2018 roku goryle górskie znajdują się na liście gatunków zagrożonych wyginięciem. Dzieje się tak dlatego, że stały się najmniejszą populacją goryli na świecie. Istnieje nieco ponad 1000 z nich żyjących w dwóch odizolowanych miejscach w Afryce. Połowa żyje w Parku Narodowym Bwindi w Ugandzie, a druga w górach Virunga. Nazywane są gorylami górskimi, ponieważ żyją tylko w lasach położonych na dużych wysokościach, około 2400 do 3900 metrów. Temperatury w takich obszarach mogą spadać do zera, ale goryle górskie mają grubsze futro niż inne goryle, co chroni je przed ekstremalnie zimnym środowiskiem. W latach 60. i 70. ludzie próbowali schwytać goryle górskie do hodowli, ale z nieznanego powodu w niewoli nie żyją one zbyt długo. Działacze twierdzą, że ich potrzeby żywieniowe mogły być zbyt specyficzne lub mogły doznawać ekstremalnego stresu po wprowadzeniu do nowego środowiska. Numer 8. To nie jest normalny pancernik, ale puklerzniczek karłowaty, najmniejszy gatunek pancernika na świecie. To zwierzę można znaleźć tylko w środkowej Argentynie, czasami na pustyni, a innym razem na łąkach. Po angielsku nazywa się dosłownie tłumacząc różowa wróżka, a to ze względu na jego wielkość i różowy pancerz. Zwierzę jest tak małe, że może się zmieścić na dłoni. Spędza większość czasu kopiąc w ziemi, więc znalezienie takiego okazu jest dość rzadkie. Jego skorupa służy nie tylko jako ochrona przed drapieżnikami, ale także jako grzejnik. Jeśli zrobi mu się zbyt zimno lub zbyt gorąco, pompuje krew, aby uregulować temperaturę ciała. Pancerniki te nie mogą być trzymane w ogrodach zoologicznych ani nawet jako zwierzęta domowe, ponieważ łatwo się stresują i nie mogą przystosować się do sztucznej diety. Według naukowców ponad 95% nie mogło przetrwać w niewoli dłużej niż 8 dni. Numer 7.
Jaskółki to małe ptaki z nogami przystosowanymi do przebywania na gałęziach. Najbardziej rozpowszechnionym gatunkiem jest dymówka, wyróżniająca się niebieską górną powierzchnią i długim rozwidlonym ogonem. Są to bardzo małe ptaki, które mogą dorastać tylko do około 15-18 cm długości. Chociaż są to małe ptaki, nadal są uważane za jednych z lepszych łowców w świecie ptaków. Zazwyczaj polują na otwartych obszarach w pobliżu zbiorników wodnych. Jaskółki żywią się głównie owadami. Są to naturalnie dzikie ptaki i nigdy nie zostały udomowione przez ludzi. W rzeczywistości w niektórych miejscach nielegalne jest posiadanie jaskółek jako zwierząt domowych. Potrzebują one dużej przestrzeni do latania i polowania. Dlatego nie powinny być trzymane w ogrodach zoologicznych, ponieważ ograniczona przestrzeń spowodowałaby tylko ich stres. Numer 6. Żarłacz biały jest największą rybą drapieżną na świecie i jest godny uwagi ze względu na swoje rozmiary. Istnieją naprawdę tylko dwa główne powody, dla których nie mogą być trzymane w ogrodach zoologicznych lub akwariach. Po pierwsze, koszty byłyby szalone, a po drugie, żarłacze białe nigdy nie byłyby w stanie przeżyć, gdyby zostały wyłowione z oceanu. Przed 2004 rokiem podejmowano wiele prób utrzymania żarłacza białego w niewoli, ale żyły one najwyżej 16 dni. Naukowcy uważają, że rekiny prawdopodobnie umierały, zanim zostały umieszczone w akwariach, biorąc pod uwagę stres i obrażenia, jakich doznały. W 2004 roku Monterey Bay Aquarium próbowało utrzymać żarłacza białego w 10-metrowym zbiorniku wypełnionym milionem litrów wody. Trzymali rekina w zbiorniku przez 6 miesięcy przed wypuszczeniem go z powrotem do oceanu po tym, jak stwierdzono, że stres zwierzęcia wzrósł. Numer 5. Spośród 5 gatunków nosorożców najbardziej zagrożony jest nosorożec jawajski, który występuje tylko w Parku Narodowym Ujung Kulon w Indonezji. Pozostały ich tylko 63 sztuki, co czyni je jednymi z najrzadszych ssaków na Ziemi. Nosorożce jawajskie są ciemnoszare i wykazują pewne podobieństwo w wyglądzie do nosorożca jednorogiego. Zanim znalazły się na skraju wyginięcia, przemierzały rozległy kontynent azjatycki od Indii po Kambodżę i Wietnam. Niestety w ostatnich latach na skutek zmian środowiskowych i działalności człowieka ich liczebność znacznie zmalała. W dżungli nosorożec jawajski może żyć nawet do 40 lat, ale jeśli są one trzymane w niewoli, nie dożywają takiego wieku. Było kilka nosorożców jawajskich wystawianych w ogrodach zoologicznych pod koniec XIX wieku, ale w 1907 roku ostatni nosorożec jawajski zmarł, będąc w niewoli w zoo w Adelaide w Australii. Numer 4. Istnieje bardzo prosty i oczywisty powód, dla którego nie ma kałamarnic olbrzymich w ogrodach zoologicznych. Jest tak dlatego, że choć ludzie próbują, nigdy nie udało im się ich złapać. Kałamarnica olbrzymia jest stworzeniem, które żyje w głębokich oceanach. W 2001 roku nowozelandzki biolog morski Steve O'Shea znalazł młode kałamarnice olbrzymie. Przyjął je do siebie i próbował wychować w niewoli, ale jego próba nie powiodła się. W 2004 roku grupa japońskich badaczy udokumentowała dorosłą kałamarnicę olbrzymią, którą złapali, a następnie wypuścili około 900 metrów w głąb północnego Pacyfiku. W przeszłości wierzono, że kałamarnice olbrzymie to potwory morskie. Niektórzy nawet uważają, że to zwierzę było legendarnym krakenem. Numer 3.
Niala górska to antylopa występująca tylko w pasmach górskich Etiopii. Ten gatunek niala żyje tylko na dużych wysokościach i dlatego jest również nazywany górskim. Nie są one jednak szeroko rozpowszechnione w kraju. Ich naturalne siedlisko znajduje się tylko w górach Ahmar, Arsi i Bale. Są to jedne z największych antylop w Afryce, mierzące 1,20 m wysokości. Nie istnieją żadne zapisy dotyczące antylop górskich trzymanych w niewoli. Z biegiem lat ich liczebność również spada, głównie dlatego, że tracą znaczną część swojego terytorium. Działacze na rzecz przyrody uważają, że powinny one zostać schwytane i rozmnożone, aby odpowiednio wcześnie uratować gatunek. Ale wydają się być wrażliwe na stres, ponieważ nie mogą przetrwać długo w sztucznym środowisku. Numer 2. Indris jest największym żyjącym lemurem i występuje tylko na wyspie Madagaskar. Długość jego ciała wynosi około 65 do 75 cm, a waga od 6 do 9,5 kg. Indris żyją wysoko na drzewach i poruszają się po koronach drzew. Żywią się głównie liśćmi, nasionami, owocami i kwiatami. W przeciwieństwie do innych lemurów, indris mają bardzo specyficzną dietę, co sprawia, że są trudne, jeśli nie niemożliwe, do utrzymania w środowiskach stworzonych przez człowieka, takich jak ogrody zoologiczne. Naukowcy uważają, że indris są bardzo rygorystyczne co do swojego pożywienia i że muszą jeść o określonej porze dnia. Stwierdzono również, że indris wzięte z natury nie mogą się rozmnażać. Naukowcy nie są pewni, dlaczego reprodukcja została zakłócona, ale żaden indris nigdy nie przeżył roku w niewoli. Numer 1. To może Cię zaskoczyć, ale pod koniec XIX wieku istniały ogrody zoologiczne z prawdziwymi ludźmi. Ludzie ci byli zazwyczaj trzymani przez ludzi z zachodu, którzy chcieli pokazać swoją wyższość nad innymi rasami. Francja była jednym z krajów, które brały udział w tej akcji. W 1907 roku podczas paryskiej wystawy kolonialnej obszar rolniczy znany jako Jardin został przekształcony w ludzkie zoo, które przypominało te, w których żyli tubylcy. Ludzie byli zmuszani do ubierania się i zachowywania jak tubylcy. Ludzkie ogrody zoologiczne miały miejsce również w Hamburgu, Antwerpii, Londynie, Mediolanie i Nowym Jorku. Ostatnie ludzkie zoo zostało zamknięte w 1958 roku w Belgii. Od tamtego czasu takie rzeczy są postrzegane jako niemoralne i naruszające prawa człowieka. Czy zgadzasz się, że zwierzęta powinny po prostu pozostać w naturze zamiast w ogrodach zoologicznych? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.